Witam was bardzo serdecznie, jestem Brooule, to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Elex, kontynuujemy i słuchajcie, ten odcinek nagrywam zaraz po ukończeniu poprzedniego odcinka, tak mnie ta gra wciągnęła. No i słuchajcie, poza odcinkiem pobiegałem trochę po mapie i starałem się kupić Elex w czystej formie.
Miliony ludzi korzystały z technologii, do której my nie mamy dostępu.
Braknęło mi tylko dziesięć sztuk, żeby osiągnąć mój cel, czyli wbić odpowiednie atrybuty do tego, aby ulepszyć mój aktualny łuk i go i z niego korzystać, no ale niestety.
Niektóre rzeczy wymagają czasu. Wszyscy o tym mówią.
E, w każdym razie stworzymy sobie ten, e, te eliksiry. E, no jak widzicie, dużo kasy mi ubyło niestety.
Przemyśl to jeszcze raz. Alfowie zabili jego rodziców.
E, napój eleksowy, właśnie to bym chciał.
Podobno Albowie ziewali popływu.
E, w ilości jeszcze osiem. Dobra, cyk. Brakuje mi siedem, dokładnie siedem eleksów w czystej formie brakuje, nie?
Musimy się bardziej postarać, żeby ich pokonać.
Żeby osiągnąć mój cel.
Czeka koniec.
No ale niestety. Dobra, mamy to.
Lepiej schowaj tę
Na pewno to jeszcze nie wszystko.
Eee, cyk.
technologię, jeśli nie chcesz mieć kłopotów.
I gdzie to teraz jest? Gdzie są te napoje?
Inaczej je rozwiążę.
Elex many, nie. Napój eleksowy, o.
Najpierw myśl, potem...
To bym chciał. I będziemy mieli osiemnaście punktów do rozdania.
To może się udać.
E, I słuchajcie, te punkty pójdą w siłę.
Jeśli to wszystko, to ja lecę.
E, do...
Nikt cię jeszcze nie przedarł przez
Chwileczkę, ile, nam, ile mi potrzeb, potrzeba?
Przecież bez sensu.
czterdzieści, czekajcie, czterdzieści.
Wszyscy o tym mówią.
Eee, e, raz, dwa, trzy, cztery, pyk. E, zręczność. I pięć punktów nam to wywali.
Trudno tam dotrzeć, bo wszędzie pełno potworów.
No i resztę punktów sobie zostawimy. Potrzebujemy zręczności sześćdziesiąt pięć chyba.
Niektóre rzeczy wymagają czasu.
Czekajcie, zastosuję te zmiany. Jeszcze sprawdzę dokładnie, żeby nie było. Eee, łuk bojowy.
Przemyśl to jeszcze raz.
I do łuku bojowego, moi mili państwo, brakuje nam jeden punkt siły jeszcze.
Jeśli wierzyć w to, co mówią, przeszłość wyglądała zupełnie inaczej niż teraźniejszość.
Jeden zręczności. Czyli jeszcze jeden punkcik w siłę sobie rozdamy.
Na pewno to jeszcze nie wszystko.
Eee, chwileczkę.
Musimy się bardziej postarać, żeby ich pokonać.
Cyk, yy, cyk.
Technologię, jeśli nie chcesz mieć kłopotów.
No i kurde, cztery, cztery punkty mi brakują, nie?
Przecież bez sensu.
Cztery... Czyli dwa, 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 dwa te. Yy, dwie, dwie poty Eleksu. Albo jak wbiję kolejny poziom. Dobra, zobaczymy. Słuchajcie, wykonamy kolejne questy. Yy, zguba myśliwego. Lenar chce odzyskać swój łuk, zgubił go podczas polowania. No i lecimy z tematem. To jest quest w ramach questów dla, widzę, berserkerów, no ale e, pozwolimy sobie. Dobra, z hotelu będzie najbliżej. Po drodze oczywiście będę eksplorował i starał się odnaleźć wszystkie znajdźki, wszystko, wszystkie, wszystkie pierdółki. Najbardziej mi zależy właśnie na Elex, na Aleksie w czystej formie. Będę musiał go kupować w jak, jak najczęściej, jak najwięcej. No i przede wszystkim e, poty, naprawdę, alchemia to jest bardzo ważna, także dla ludzi, którzy chcą pograć w Elexa, e, od razu nauczcie się alchemii i zdobywajcie Elex w czystej formie. Dobra, lecimy.
Tam widzę jakieś złoża, ale nie wiem, czy to jest złoże Elexitu, czy Elexu w czystej formie. Kurde, nie wiem, czy w ogóle Elex w czystej formie możemy zdobyć z jakichś z, z, złóż. E, nie mam pojęcia. O, tutaj proszę bardzo, coś mamy. E, Elexit, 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 no i chyba złoże Elexitu. Dobra, zobaczymy. Jak to wygląda. Elexit, dobra. Yy, będę się obczaić, czy w ogóle można, że możemy zdobyć... Yy, dronie, wypieprzaj, bo nie mogę potka wziąć. Eliksir uzdrawiający, duża torba Elexitu. Czy możemy zdobyć yy, Elexit w czystej formie yy, z jakichś złóż? Yy, będę musiał to obadać, sytuację. Dobra, tam w oddali widziałem trolla. Na trolla na razie chyba się nie rzuciłem, bo no na razie nie mamy szans z nim, nie? Ja mu w ogóle praktycznie obrażeń nie będę zada- zadawał. E, także ja sobie daruję na razie. E, o, proszę bardzo, kogo my tutaj mamy? Co to są za te, za stworzenia? Chyba pierwszy raz będę z tym walczył, no ale dobra, damy sobie chyba z tym radę. To są jakieś mutanty. Dobra, będziemy musieli tutaj obadać sprawę. Będę musiał się nauczyć jeszcze perka, perk, który umożliwia mi zadawanie większych obrażeń e, mutantom. E, u Kormaga mogę się tego nauczyć. No chodź. Dobra, mamy to. Eee, Elexit, mięso, gruczoł kości.
Wysokie prawdopodobieństwo zasadzki, zalecane wezwanie posiłków.
Hmm. A gdzie jest ten drugi, którego zabiłem? Eee... Ej, gdzie jest ten drugi, kurde? Czekajcie, bo chyba mi zwłoki, kurde, tutaj się zbugowały, albo nie wiem, co się stało. No bo wydawa- wydaje mi się, że tego ziomka zabiłem gdzieś tutaj chyba. Lol. Hmm. No nic. Ma torba Elexitu, szczur. Tu niczego nie ma. E, no i tutaj będzie gdzieś, tutaj gdzieś powinien być ten łuk, e, który zgubił myśliwy. Jest, łuk Lenarta. E, zobaczymy, co to jest w ogóle za łuk. Czy możemy z niego korzystać? Łuk Lenarta? Nie, no słabe gówno. Także nie będę nawet z tego korzystał. Dobra, ale gdzieś mi zniknęły te, te, te zwłoki tego, tego mutanta. E, nie mam pojęcia, gdzie on padł. Hmm, dobra, jebać. O kurwa, troll! Uciekaj!
Dobra, walić to. Ja wiem, że sobie z nim nie poradzę, także nawet nie będę próbował, słuchajcie. Eee, także co, kochani, możemy rozdać, znaczy rozdać, możemy oddać questa, czyli musimy iść znowu na południe, wiecie co? Albo dobra. Chciałem się teleportnąć tam i z tamtej lokacji tam e, polecieć, ale widzę, że to nie ma sensu. Tutaj jesteśmy, jesteśmy chyba bliżej, e, bliżej celu. Mogę to zdobyć? Yy, tak, zmutowany liść. Zbieram te liście, te, te, te rośliny, a na razie nie stworzyłem żadnej mikstury. Hmm, z tego. Tylko eliksiry e, eleksu. Potiony eleksu. Nie no, trolla na razie nie będę atakował, nie będę go rozwścieczał. Bezużyteczna apteczka, lampa naftowa. Dobra, nie będę podchodził blisko zbyt tego trolla, żeby się na mnie nie zagrował. Metalowy złom chyba przyda się w rzemieślnictwie. Nie wiem, czy dobrze to wypowiedziałem. Chyba tak. E, Okej. Do kolejnego poziomu brakuje mi... A no w sumie niedużo. Jak dobrze pójdzie, to może w tym odcinku wbijemy kolejny poziom i ulepszymy łuk.
Zalecana ostrożność. Budynki grożą zawaleniem.
Lenart, twój uczeń chce odzyskać swój stary łuk. No ja już go zdobyłem.
Ten im szybciej zacz... Nigdy.
Anulowana zguba myśliwego? Co? Anulowano mi tego questa? Dlaczego niby? O co tu chodzi? Gro? Czekajcie, a może tego questa miałem oddać prosto do rąk Lenarta, a nie do tego typa. Momento. Bo, chcie, bo chcę, żeby ten quest został wypełniony, a nie anulowany.
Ech, tak. I to cały.
O!
Dziękuję.
O to chodziło.
Sam nigdy bym tego znów... Dzie...
Zalecana ostrożność.
Także było warto. Co prawda dostałem mniej kryształków, no ale więcej doświadczenia, a doświadczenie jest y, ważniejsze. Eee, co masz na wymianę, gościu? W sumie niczego ciekawego. Dobra. E, ile do kolejnego poziomu nam brakuje, kochani? Do kolejnego poziomu brakuje nam naprawdę niewiele. Naprawdę niewiele. Jak dobrze pójdzie, to być może uda się ten, wbić ten kolejny poziom w tym odcinku. Byłoby fajnie, wtedy łuk bym ulepszył i bym, byłbym, byłbym większym kozakiem. Dobra. Aha! Miałem jeszcze sprawdzić poza... O kurde, miałem jeszcze sprawdzić poza odcinkiem, ee, jak sobie poradzić z tymi, z tym gazem, które czasami, które czasami są w, okol- w okolicy, w, na lokacjach, ee, żeby móc w spokoju eksplorować takie tereny. Bo póki co nie mogę, zapas energii umysłu. Nie wiem, na czym to polega, ten zapas umysłu. Dobra, wiecie co? Skorzystamy może z naszego P S I, co? Zobaczymy, jak to, e, jak to działa.
Kurwa, też dostałem. To na mnie też działa. Run! Tak, też dostałem. Pomóż mi, gościu! Dobra, szybka pota. Coś mi źle pykło. Coś mi źle pykło. Sam siebie atakowałem. Aha, bo to jest mała ten, yy, mikstura lecznicza, no także będę musiał korzystać z trzech. Dobra. Łapaj to. Chyba że będzie tutaj łóżko jakieś, z którego będę mógł skorzystać. Ulotka. O, i w tej ulotce wydaje mi się będzie klucz do sejfu. Eee... Stara ulotka cztery, bla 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 bla. Nie, tutaj niczego nie ma. Eee, dobra, jebać. Eee, dziennik ocalenia. Może w dzienniku ocalenia, co? Eee, dziennik ocalenia. B, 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 b. No tutaj tego kodu chyba nie widzę. Eee, nie. E. Chyba że muszę nauczyć się hakowania. Hakowanie to też jest umiejętność, która pozwala mi włamać się właśnie do takich, e, do takich rzeczy, do których wymagany jest kod właśnie. Nie wiem. Będę musiał obczaić, czy, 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 czy mogę się tego gdzieś nauczyć. Dobra. Także tutaj mamy sprawę, yy, tutaj mamy przeszukaną w miarę okolicę. Zobaczymy, czy uda się wykonać jakiegoś questa może co. Bo tego trochę mam w moim, w moim, w moim tym, w moim dzienniku. Chwileczkę. Pyk, pyk. Ignagon, kłopoty z sąsiadami. Może wykonamy tego questa, co z chimerami. Wiem, że wcześniej nie mogłem ich pokonać. Posłuszne wykonanie obowiązków, a dla towarzyszy nowe odkrycia. Kaja odczuwa pewien rodzaj więzi z Alexem, a może tego questa wykonam? Sprawdzimy może. Dobra, do małego obozu. Bo z tego co widzę, będziemy mieli nową, nowego towarzysza dzięki temu. Eee, do pomocy. No bo ten dron, szczerze mówiąc, kurde, jakoś dupy nie urywa, szczerze mówiąc. On e, potrzebuje kogoś mocniejszego. O, coś tutaj słyszę. Kolcogar! Cześć, kolego. Dobra, leży. Na dwa hity padł. <laughs> Hehe. Jestem przekozakiem. Chociaż jestem taki cwany, bo atakuję te najsłabsze potwory, nie? Ciekawe, jakby mi poszło z tymi, z tymi, z tymi trollami. Pewnie padłem na dwa hitki, jak jakiś taki typowy leszczyk. No ale, no ale, no ale ciul z tym.
Tam coś jest. Tam widzę, mamy jakieś wejście do... Do jakiegoś tunelu, cholera wie co to jest. Zaraz sprawdzimy, obadamy sytuację. Szybki zapisik. I co my tutaj mamy, moi drodzy państwo? Dobra, tutaj mamy pusto. Postaram się w miarę dokładnie yy, przeszukać tą lokację. Ale po naszych przeciwnikach ani widu, ani słuchu. Ej, ja tutaj byłem! Dobra, ja tutaj byłem. E, ja tutaj byłem, bo widzę, że te wszystkie, e, te wszystkie skrzynki zostały przeze mnie przeszukane. Tylko nie pamiętam tego, szczerze mówiąc. No ale tutaj musiałem być. E, dobra, wydupiamy stąd. A tam kogo mamy? Czy to są łupieżcy? W sensie bandyci? Tak. Dobra.
Hej!
Wszystko w porządku? Wyglądasz...
Tak, wiem. To spotkanie z Eleksem w Abessie sporo mnie kosztowało. Czuję się, jakby to coś przyglądało się mojemu wnętrzu. Jakby wypełniał mnie chłód.
Chłód? To wygląda na działanie Eleksu.
Pamiętasz to? Z czasów, kiedy go brałeś. Czułam się podobnie zażywając manę. Nie wyobrażam sobie, co mógł z tobą zrobić nietransmutowany Elex. Potrzebuję go. Potrzebuję many.
Myślałem, że chcesz się dostać do serca świata.
Chcę. Skoro już tu jesteś... W drogę.
Dobra, ruszamy. Mam nadzieję, że sobie poradzimy, koleżanko moja.
Coś tu nie gra. Wszechserce powinni ochraniać.
Chyba nie ma nikogo.
Lepiej przygotować się do walki. Coś z... Może to mutanty.
Kurde, mam nadzieję, że to będzie przeciwnik, z którym sobie poradzę, bo w, u banitów też dla towarzyszy wykonywaliśmy questa, ale tam walczyliśmy z tymi, no, z...
Uważaj!
z trollem. Na z trollem sobie nie poradziliśmy, w ogóle mu obrażeń żadnych nie zadawałem. Ej, to jest jakiś kozak tutaj. Jak se radzisz, koleżanko? W boju. Nie za ciekawie, co? O rany. Chyba potrzebowałbym jakiegoś towarzysza do walki na dystans, nie? Bo z tymi, z tymi towarzyszami, którzy napieprzają tymi mieczami i innymi pierdołami, to powiem szczerze, że oni się często bugują. Dobra. Mroczny cień. Ej, chyba powinienem sobie poradzić z tym czymś.
Myślę, że damy radę, słuchajcie. Na chillku nawet. Dobra, leżej! dziewięćdziesiąt punktów doświadczenia, mamy to. Mroczny cień, ciemna skóra, płyta z kości słoniowej, szpony. I to chyba to coś zabiło, nie? Tych strażników, o którym mówiła, mam nadzieję.
Wszechserce. Mam nadzieję, że kiedyś na całym Magalanie będzie ich pełno. To straszne. Ani żywej duszy. Wokół tylko śmierć. Nie mogę teraz zre... Zostaw mnie samą. Pod...
Dobra. Ogrodnik, o Jezus Maria. Faktycznie ten, ten mroczny cień się, się, się nieźle tutaj zabawił, z tego co widzę. Wiecie co, poczekamy do jutra może, e, albo do rana. Może wtedy skończę medytować i zobaczymy co dalej. Czy będzie dalszy ciąg questa, czy, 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 czy to już koniec.
Co wyczu...
To niesamowite. Słyszę tu coś.
Co słyszę?
Elek. Nieważne jak go zmieniamy, jak jest przetwarzany, wciąż mówi tym... Możemy zmieniać jego zachowanie, ale nie jesteśmy w stanie zakłócić jego integralności.
Co to znaczy?
To znaczy, że wszystkie jego formy są połączone, a ich przemiana to proces odwracalny. Elex jest w stanie wrócić do swojego...
Mana może zmienić się w czysty...
To prawdopodobne. Nikt jednak nie wie, jak to zrobić. Nawet Albowie.
Czy to zbliża cię do zrozumienia, co to wszystko znaczy?
Tak. To, że Elex żyje i posiada świadomość zbiorczą, to zależy... Sprawdzić, kto tu kogo zmienia.
Halo, że jak?
Nie mogę uwierzyć, że mnie o to pytasz. Ty? Przecież wiesz, w jaki sposób Elex odmienia Albów. Widzisz, co się stało z przyrodą Magalana. Musimy znaleźć najlepiej te pierwotne. Pochodzą... Ruszajmy. Dam...
Dobra, moja koleżanko, gdzie my teraz musimy iść? Chwileczkę sobie jeszcze tutaj e, mniej więcej przeszukam tereny, e, aby mieć pewność, że wszystko zostało przeze mnie zabrane. Dobra, chyba tak. E, gdzie my teraz musimy lecieć? Chwileczkę, zaznaczę sobie tego questa jeszcze. Yy, utrata człowieczeństwa wakacji, no, jeśli jak najszybciej nie dostaniemy many, będzie cierpieć. Czyli my musimy zapieprzać teraz gdzieś na północ, nie na wschód. Yy, do Kaldrima, tak? Yy, dobra. Tepniemy się do Kowala. Kurde, zależy mi, żeby wbić ten właśnie kolejny poziom, no ale widzę, że...
Dyskusje i polityka odwracają większość tego, co istocie.
Kurde, no niewiele nam brakuje. Może jak tego questa oddam, yy, wykonam, yy, to już nam się to uda, no bo potrzebuję dwa punkty, jeden punkt właściwie tego, yy, zręczności, żeby móc korzystać z jeszcze lepszego łuku. Także bądźmy dobrej, yy, dobrej wiary.
Czy wymie... Hen.
Dobra, ale ile ty, ile ty potrzebujesz tej many, koleżanko?
A i dlaczego zdecydowałeś?
Tak. Wyd...
Dobra, to mnie nie interesuje.
Tak? Dziękuję, ale obawiam się, że będę pod... Muszę zrównoważyć poziom eleksu, który wyczuwam. W przeciwnym...
Proszę.
Dziękuję.
No i chyba tak, quest został wykonany.
W porządku.
Dobra, także mamy nowego, dzięki temu mamy nowego towarzysza. Nie wiem, czy ona jest lepsza od tego drona, czy, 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 czy nie. E, będę musiał to sprawdzić jeszcze raz w boju, bo na razie dużo nie pokazała. E, no jeszcze kolejnego poziomu nie mamy, ale brakuje nam naprawdę niewiele. Dlatego ja sobie trochę pochodzę po okolicy e, i postaram się ten kolejny, e, kolejny poziom wbić, zabijając przeciwników, naszych wrogów, oponentów. Eee, tylko na razie tutaj wszystko w okolicy powybijałem, cholerka jasna. A może wykonamy questa dla Ignagonu, są problemy z sąsiadami. Dobra, sprawdzimy to. Eee, mamy właściwie blisko teleport, do krateru jeszcze będziemy musieli chować. Eee, bo chyba teraz z tymi chimerami sobie poradzę, mam nadzieję. A jeżeli tak, to na pewno dostaniemy wystarczającą ilość doświadczenia, żeby wbić kolejny poziom.
Ci ze Można by pomyśleć, że przez ten czas czegoś się nauczyliśmy.
Także sprawdzimy to.
Uważaj! Zróbmy to!
Ła! Ty pizdo jedna. Albo jak dobrze pójdzie, to wbiję ten kolejny poziom właśnie w... Co się stało? Halo! Ale go wydupiło. Tego krzykacza. <laughs> Lol. Oh my god. Ale wracając do tego, co chciałem powiedzieć, może uda się wbić kolejny poziom właśnie w drodze do tego, do...
Zajrzyj.
Do tych... Do, do tego questa.
Możesz na mnie liczyć!
Byłoby spoko. Dobra, tak! Mamy kolejny poziom, kochani. Zajebiście. Eee, Okej, także nasze punkty rozdamy w zręczność i w zręczność. Chyba. Albo dobra, na razie zastosuję tak. No i pójdę, kochani, jeszcze do... E, do tego, do kowala, aby jeszcze lepiej, ule- jeszcze bardziej ulepszyć nasz łuk e, do kowala.
Wiem, że mógłbym wykonać najpierw tego questa, dopiero ulepszyć łuk, ale i kurde, chcę mieć jeszcze większą pewność, że sobie poradzę z tymi chimerami, bo wiem, że przedtem e, miałem z nimi problem. Łuk bojowy, pyk i ulepszamy, no i mamy to, moi kochani. Mamy łuk bojowy, kolejny poziom. Cyk.
Zabierz to do dziupli.
E, mogę z niego korzystać? Mogę z niego korzystać. No i tak on wygląda. Wygląda naprawdę przekozacko. Okej, mamy to. Także teraz, kochani, e, idziemy wykonać tego questa i myślę, że i miejmy nadzieję, że e, teraz sobie e, poradzę z tymi chimerami. Myślę, że zakończę, e, wykonam tego questa i zakończę odcinek, bo myślę, że w pół godziny, pół godziny się, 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 się uwinę, mam nadzieję. Strzał mam sporo, także spoko, lecimy. Jestem chyba przygotowany. Mikstury mam, wszystko mam. Właściwie chwileczkę, czy ja mogę mieć jakąś lepszą broń założyć do walki wręcz? Mogę maczugę? Nie, maczugę jeszcze nie mogę założyć. E, tego też nie. Dobra, tylko topór na razie mam. Wcześniej korzystałem z zardzewiałego topora, jakby ktoś nie pamiętał. Dobra. Polecę sobie tutaj. Od razu na mnie nie zagrowały. No i zobaczymy, jak nam pójdzie teraz. A, teraz to bez problemu, moi mili drodzy państwo. Dobra, jednego mamy z głowy. Mm, to daleko jest ta chimera. A nie, leci już do mnie. Ła! Ona chyba nie potrafi, nie? Napieprzać na, na, na dystans. Bo już by to pewnie zrobiła. Dobra, mamy to. Jeszcze jedna została. Dobra, zapiszymy grę lepiej. No i come on.
Zróbmy to!
O kurwa! Jednak dostałem. Jednak dostałem. Eee, muszę szybko polecić na ten klif, żeby, żeby, żeby mnie nie trafiła jednak.
Zróbmy to!
Dobra, tu chyba będę bezpieczny.
Dobra, udało się. tysiąc czterysta doświadczenia. Holy shit. Naprawdę, naprawdę piękne. Teraz będę musiał tylko iść i odebrać, odebrać, odebrać doświadczenie mm, i zapłatę przede wszystkim. Zatruty miecz wojownika. O, tutaj zrobiliśmy jeszcze jakiś mieczor, słuchajcie. Zatruty miecz wojownika. siedemdziesiąt dwa punkty obrażeń, a potrzebujemy siły sześćdziesiąt cztery. O, holy shit. Całkiem spoko, e, spoko, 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 spoko mieczor. Dobra, idę oddać tego questa. Bo to chyba był e, strażnik bramy. O ile mnie pamięć nie myli.
Najpierw zorganizuj jakieś picie.
Gert chyba, tak.
Chyba.
Co do jednej?
Tak.
Wow. Powinienem być bardziej...
Dobra, mamy to. E, no i co, kochani, chyba to by było na tyle. E, chyba to by było na tyle. E, kolejne punkty rozdam sobie w siłę może.
Nie mogę w to uwierzyć.
Albo w budowę, o.
Poważnie?
Dobra, damy sobie w budowę e, i w siłę, dobra.
Zawsze się do ciebie przystawiają.
Cyk.
To się nie może tak skończyć.
Sobie jeszcze sprawdzę, czy możemy jakieś punkty rozwinąć umiejętności.
Jest tak łatwo, wiem.
Tak, odporność widzę, możemy rozwinąć, pożeracza możemy rozwinąć, ale to raczej e, mnie nie interesuje.
Będzie chlał, cóż innego.
Dodatkowe punkty wytrzymałości. Z każdym poziomem otrzymujesz dodatkowe punkty wytrzymałości.
Po prostu potrzebuję kryształku.
O, to by było spoko.
A ten tchórz uciekł.
Szkoła w przetrwaniu.
Ludzie mówią, że powinni go wysłać
Najpierw
E,
gdzieś i tam
zorganizuj
czyli
zostawić.
jakieś...
witalność jeszcze, na stałe zwiększa witalność.
Proszę, proszę.
To by się jeszcze przydało.
Chcesz go wkurzyć? Odbiło ci?
Cholera jasna, tych punktów to by się więcej przydało, szczerze mówiąc.
Nie mogę w to uwierzyć.
Po prostu potrzebuję kryształków.
Dobra, potrzebujemy nauczyciela w przetrwaniu.
Musimy coś zrobić.
W przetrwaniu.
Najpierw zorganizuj jakieś picie.
Chwileczkę. Wiem, że tam był, ale bliżej chyba będzie w Goliet.
Nie słuchaj takich komentarzy, bo będzie po tobie.
Do Borna.
Widzę, że tu węszysz.
Widzę, że tu węszysz. Będę musiał ogarnąć sposób, jak zdobyć więcej eleksitów w czystej formie. Żeby, żeby więcej tych, tych, żeby więcej zrobić tych, no. Manek, żeby mi atrybuty dało, dały. Yy, dobra, witalność. Na, zwiększ, na stałe zwiększa witalność. Dobra, pyk. Mamy to. Potrzebujemy budowy dodatkowe punkty wytrzymałości. Za każdym poziomem otrzymujesz dodatkowe punkty wytrzymałości. Ale czy chodzi wytrzymałości w sensie o ten, o, o kondycję? Czekajcie, ile ja mam w ogóle życia?
Nawet nie mam pokazane tutaj nigdzie. Dobra, także na razie sobie odpuszczę. Słuchajcie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał, już tak łapkujcie, komentujcie. A my widzimy się w kolejnym odcinku, zagrajmy w Elex. Będziemy wykonywali kolejne questy, e, prawdopodobnie poboczne. E, także do zobaczyska, trzymajcie się, do następnego. Cześć!